Sportowy Przegląd Tygodnia, Grzegorz Gabor. Dzień dobry. Nasz serwis rozpoczynamy od wiadomości z chorzowskiej hali, gdzie szczypiornistki Miejskiego Uczniowskiego Klubu Sportowego Skałka Śląsk w kolejnej odsłonie Mistrzostw Śląska Juniorek Młodszych spotkały się z Akademią Handbalu Ruch Chorzów. Pojedynek od samego początku miał niezwykle zacięty charakter. Świętochłowiczanki to starcie rozpoczęły znacznie lepiej, prowadząc w pewnym momencie 4-1. Jednak z każdą kolejną minutą tego spotkania więcej do powiedzenia miały chorzowianki. Do przerwy na tablicy wyników widniał remis 24-24. Z początkiem drugiej odsłony lepiej zaczęły sobie radzić szczypiornistki Ruchu, które po objęciu prowadzenia utrzymywały lekką przewagę, choć wynik do samego końca był sprawą otwartą. W ostatnich minutach zespół Skałki Śląsk zmniejszył przewagę miejscowego zespołu do zaledwie jednej bramki. Jednak to rywalki postawiły przysłowiową kropkę nad i. Akademia Handbalu Ruch Chorzów, MUKS Skałka Śląsk 45-43. Najwięcej bramek dla MUKS-u strzeliła Wiktoria Wieczorek, łącznie 15. W meczu pierwszego zespołu Skałki Śląsk z Sośnicą Gliwice w ramach kolejnej odsłony Mistrzostw Śląska Dzieci świętochłowiczanki nie dały sobie wydrzeć zwycięstwa i po ciekawym pojedynku pokonały we własnej hali Gliwiczanki różnicą 5 bramek. Miejscowy zespół zaprezentował więcej determinacji i zgrania, zasłużenie wygrywając ten pojedynek, choć były momenty w tym spotkaniu, kiedy czegoś brakowało w grze świętochłowiczanek, co automatycznie skwapliwie wykorzystywały rywalki. MUKS Skałka Śląsk, Sośnica Gliwice 26-21. Zespół do zwycięstwa poprowadziła Magdalena Jabłońska, zdobywczyni 8 bramek. Zmieniamy dyscyplinę. Świętochłowickie zespoły piłkarskie mają za sobą pierwsze mecze kontrolne. Pierwsi do pojedynku stanęli gracze czwartoligowego Śląska Demarko, spotykając się z juniorami chorzowskiego Ruchu. Duet trenerski Damian Malujda, Arkadiusz Spiolek wystawił do tej potyczki mocno eksperymentalny skład, testując aż 6 nowych graczy. Okazję zaprezentowania swoich umiejętności po świąteczno-noworocznej przerwie mieli również piłkarze, którzy tworzyli trzon Śląska w pojedynkach o ligowe punkty w minionej rundzie. Po pierwszej połowie, kiedy trener umieścił w składzie wszystkich testowanych graczy, Śląsk Demarko remisował bezbramkowo. W drugiej połowie na boisku pojawili się m.in. Damian Wasiak, Rafał Watola czy Jakub Barteczko, a świętochłowiczanie zaprezentowali się znacznie lepiej, trafiając do siatki juniorów Ruchu dwukrotnie za sprawą Jakuba Nawrockiego i Dawida Henisza i wygrywając ten pojedynek ostatecznie 2-0.
Powody do radości po pierwszym tegorocznym test meczu z pewnością mają również w Lipinach. Naprzód na początek cyklu przygotowań zmierzył się z juniorami chorzowskiego UKS-u. Duet trenerski Grzegorz Wagner, Jacek Bas również wziął pod lupę kilku nowych zawodników, testując w tym pojedynku ich umiejętności. W Lipinach nikt nie ukrywa, że drużyna potrzebuje wzmocnienia i wszystko na to wskazuje, że kilku nowych zawodników pojawi się przy ulicy Łagiewnickiej 80 jeszcze przed rozpoczęciem rundy rewanżowej. Cieszy z pewnością to, że do zespołu powrócił m.in. Grzegorz Szpitol, który zmagał się z problemami zdrowotnymi. W pierwszym tegorocznym test meczu Naprzód zaprezentował się całkiem nieźle, już po kilkunastu minutach prowadząc 2-0 za sprawą Krzysztofa Rogali, który otwarł wynik tego pojedynku, i Jakuba Grzybowskiego. W pierwszej połowie do siatki trafiali jeszcze kolejny raz Grzybowski i Adam Ociepka. Naprzód do przerwy wygrywał 4-1. Niestety w drugiej odsłonie strzelali już tylko chorzowianie, choć zwycięstwo zostało po stronie Naprzodu. UKS Ruch Chorzów, Naprzód Lipiny 3-4. Piłkarze Śląska Demarko Świętochłowice w mijającym tygodniu zagrali jeszcze jeden test mecz. Ich rywalem był trzecioligowy Gwarek Tarnowskie Góry. Świętochłowiczanie to spotkanie rozpoczęli znacznie lepiej, prowadząc już po 3 minutach 1-0. Gwarek szybko wyrównał, jednak po 30 minutach gry to zespół ze Skałki znowu prowadził. Tarnogórzanie wyrównali jeszcze przed przerwą. W drugiej połowie nie padły już żadne gole. Gwarek Tarnowskie Góry, Śląsk Świętochłowice 2-2. Oba gole dla zespołu ze Świętochłowic w tym pojedynku zdobył Bartosz Nawrocki. Opuszczamy piłkarską murawę, bowiem w mijającym tygodniu Polska Federacja Klubów Speedrowerowych zaprezentowała tegoroczny kalendarz rozgrywek. W nowym sezonie liga będzie liczyła 11 zespołów, w tym gronie znalazło się dwóch beniaminków: Szarża Wrocław i Ostrowskie Stowarzyszenie Omega. W fazie zasadniczej zespoły zostaną podzielone na dwie dywizje. Śląsk znalazł się w pierwszej dywizji wspólnie z takimi drużynami jak Orzeł Gniezno, Lwy Częstochowa czy Szawer Leszno. Dwie najlepsze drużyny pierwszej dywizji automatycznie awansują do półfinałów drużynowych Mistrzostw Polski. Trzy kolejne oraz zwycięzca drugiej dywizji będą szukały swojej szansy w barażach. Pierwsze spotkanie nowego sezonu już 11 kwietnia. Śląsk pojedzie powalczyć o punkty do Leszna. To wszystko, co dzisiaj przygotowaliśmy w naszym serwisie. Dziękuję, do widzenia.